Fajki już.
Saw the dope in Ray's
Całą trawę trzymacie u Reja?
What were you just talking about?
O czym ty gadasz? O niczym.
Nothing, Julian. We're just shooting the shit here.
Don't you ever, ever talk about dope around us again.
Nigdy, ale to nigdy nie mów przy nas o trawie.
You got it?
Nie mamy żadnej trawy.
We got nothing to do with dope.
Zabierajcie trawę z mojego baraku.
Dad, shut the fuck up about that.
Tato, przymknijże się.
I told you.
Co to?
What's that? Randy, take off your fucking shirt.
Randy, zdejmuj koszulkę. Jezu, ma podsłuch.
Jesus, he's got a wire on! Whoever's listening to this can fuck off.
Wal się na cycę, kapusiu.
Take off your pants.
I'm not taking off my pants,
Wyskakuj ze spodni, nie zdejmę spodni.
Take down your
Julian.
Co jest grane?
pants.
Po co ma zdejmować gacie?
Why do you want his pants down? Hurry up.
Szybko, odwaliło ci?
This is crazy.
Szybciej. Mam obcisłe spodnie.
Come on.
These are tight pants.
The hell is that?
Co to?
See, boys? Fake piss apparatus.
Zbiornik niby na szczyny.
Never trust a man with no shirt on.
Nie ufajcie facetowi bez koszulki.
Grab him, Ricky.
Panie Lej!
Get him, Ricky.
Zabierz go, Ricky.
Get the fuck
Rozpracowali nas, jastrząb odleciał.
Repeat the fucking
Chłopcy, puśćcie go.
Ricky. Cops are on the way to number one Bonneview.
Policja już jedzie na Bonneview jeden z nakazem rewizji.
Right now with a warrant.
Bullshit. What are you talking about, Leahy?
Ściemniasz.
You know what a shit rope is, Julian?
Wiesz, co to jest gówienna lina?
It's a rope covered with shit that criminals try to hold on to.
To taka lina, cała zafajdana, której przestępcy się trzymają.
You see, the shit kind of acts like grease.
Im szybciej się próbują wspiąć, tym szybciej jadą w dół.
The harder you try to climb up, the tighter you try to hold on, the faster you slide down the rope, Julian.
Prosto do pierdla.
All the way to jail.
This is private property.
To teren prywatny, spaduwa.
Fuck out of here. Have another drink, Leahy.
Idź się lepiej napić.
Drink, guys. What are we gonna do now?
O, w mordę.
We're running the
I'm afraid of shit rope,
Co teraz?
police.
boys. What is this shit rope?
I don't know. Meeting inside.
Boję się tej gównianej liny.
Let's go.
Chodźcie na naradę.
Shit, he's drunk. I don't fucking know.
Are we sliding down some sort of
Co to jest gówienna lina? Był pijany, bredził. Czy jedziemy w dół po linie?
Come on, Julian, we gotta burn that fucking dope, man.
Julian, musimy spalić trawę. Nie mogę iść siedzieć.
I can't go to jail. My kitties, who'll look after them?
Kto się zajmie kotkami?
I'm burning that fucking dope.
Spalmy tę
Let's burn it.
You're not burning the dope, Bubbles.
cholerną trawę.
Don't even joke about shit like that.
Nic nie palimy, nawet o tym nie myśl.
It's my dope.
To mój towar.
Listen, listen, listen. Would you guys calm down?
Słuchajcie, uspokoicie się?
Nobody's burning any dope here.
Nikt nie pali trawy i nikt nie idzie siedzieć.
We're not going back to jail. Just let me think.
Julian.
Julian, nie teraz.
Not right now, Trina, okay?
No, I know what's going on.
Wiem, co jest grane. Stary cały dzień dzwonił do glin.
Dad was on the phone all day with the cops.
Co mówił?
He kept saying the address, one Bonnie View.
Ciągle powtarzał adres Bonneview jeden.
Holy shit, here!
Kurde, to tutaj.
This is important. Did he say anything else?
To bardzo ważne. Co jeszcze mówił?
He talked about you guys moving the dope from the Airstream, and then he just kept repeating the address for the search warrant.
Że przenieśliście trawę z przyczepy i ciągle powtarzał ten adres, żeby zdobyli nakaz.
Son of a bitch, he's spying on us.
Skubaniec szpiegował nas. Co my teraz zrobimy?
Now what the fuck are we gonna do?
We're gonna burn the dope.
Spalimy zioło.
We're not burning the fucking Bubbles, calm down, calm down.
Bubbles, uspokój się.
Good job.
Dobra robota.
Come on, Rick.
Podaj młotek.
Pass me the hammer.
Masz.
It's right there.
O, w mordę.
Come on.
Szybko.
Hurry up, Rick.
Szybciej.
Do you really think the cops are stupid enough to fall for this, Ricky?
Myślisz, że policja jest taka głupia i się na to złapie?
Yes.
Tak.
Hear that sweet sound, Randy?
Słyszysz słodki głos syreny?
That's the sign of a couple of recidivist assholes packing their bags, heading back to Con College.
Zaraz ci przygłupi recydywiści trafią do pierdla. Prowadź!
You drive, buddy.
Come on, Ricky, hurry.
Szybciej, Ricky, musimy się wspinać po linie.
We gotta climb the shit rope. It's on. Coming.
Już są.
Hey guys, is there a problem here?
Dzień dobry, coś się stało?
I think so.
A raczej tak.
What's going on here?
Get the drink down there.
O co chodzi?
Come on. Get your hands up there on the rail
Odstaw drinka, oprzyj ręce o poręcz.
What are you talking?
where I can see them.
What the fuck's going
We got
Kurde faja, o co
on?
a search warrant here for one Bonneview.
chodzi? Mam nakaz rewizji domu na Bonneview jeden.
Brian, get up there, get that door open.
This is three Maple Lake
Tu jest Maple
Put your
Drive.
Lake trzy.
hands on there.
Three Maple Lake Drive.
Nie dotykaj mnie, łapy przy sobie.
Brian, Brian, wait.
Brian, zaczekaj.
You guys just stay quiet there for a minute.
Możecie się przymknąć.
Sorry about the misunderstanding, guys.
To nieporozumienie.
Stay quiet.
Cicho.
What's going on, officer?
Co się dzieje?
Oh, maybe you can tell me, Jim.
Może ty mi powiesz, gdzie jest Bonneview jeden?
Where's one Bonneview?
This is one Bonnie.
Tutaj.
No, it's not. This is three Maple Lake.
Nie, to Maple Lake trzy.
Take three up there.
This is one Bonnie, George.
To Bonneview jeden.
Check the street sign. It says Maple Lake, and that's number three.
Sprawdźcie nazwę ulicy, to Maple Lake, a tu jest numer trzy.
George, they changed the sign. They changed the number, George.
Zmienili tabliczkę, zmienili numer.
I can't believe you're falling for this shit.
Nie wierzę, że na to idziecie.
This is...
Właśnie, że idziemy.
Those guys are
This is number one.
So what? I'm supposed to go back
both drunk as fuck, okay?
Tu było Bonneview jeden przez dwadzieścia pięć lat.
to the judge and say, oh, we got
This has been,
Co ty pleciesz,
drunk.
this has been one Bonneview for twenty-five, thirty years,
pijaku? Cicho.
No.
George.
What are you talking about, you alcoholic?
You be quiet.
George, look at them.
George, spójrz na tych frajerów.
They're losers.
W środku jest pełno trawy.
Go inside. The place is full of dope. You got probable cause, George.
Masz podstawy do podejrzeń.
George,
Calm down.
Uspokój się, ale śmierdzisz.
George, you got, George, you got probable cause here, George.
They're lying, George.
Ten gościu bez koszulki jechał po pijaku.
That shirt dick right there, drinking and
Ręce!
Over there.
driving.
Get your
Ale jesteś, Ricky. Ricky, pożałujesz tego. Czego?
quiet.
Oszustwa!
You are in
Jesteś pijany.
For what?
On też. Niech was zbadają alkomatem.
Bullshit. Yeah, you're drunk and he's drinking and driving. I want him arrested. I'm taking him to the fucking department.
Wsiadać!
two drinks is not drinking and
Stay there.
Oh
driving.
Get your hands.
yeah, do the breathalyzer, dickhead.
Przykra sprawa z jazdą po pijaku.